Zadajmy sobie jeszcze raz nasze pytanie. Czy to zawsze źle? A co jeżeli nasze wspomnienia, to co pamiętamy, jest źródłem cierpienia? Pewnie już wiele spośród Was wie, o czym zaraz będziemy mówić. Tak. O... Cześć, nazywam się Sławek Czarnecki. Cieszę się, że tu jesteście. Porozmawiamy dzisiaj o tym, co działo się wczoraj. Albo przedwczoraj. I czy na pewno możemy to dobrze odróżnić? Zwłaszcza jeśli wczoraj pomyśleliśmy o tym, co działo się przedwczoraj. Brzmi dziwnie? Owszem, ale tak potrafi działać nasza pamięć. Pokażmy to sobie na przykładzie. Przedwczoraj, wychodząc z domu, zobaczyłem sąsiada ubranego w czerwoną koszulkę wsiadającego na rower. Wychodząc z domu wczoraj, zobaczyłem sąsiadkę w niebieskiej koszulce, również wsiadającą na rower. I dzisiaj mogę pamiętać, że niebieską koszulkę miał sąsiad. Co więcej, mogę kojarzyć jakiś związek między nimi. Dzieje się tak dlatego, że gdy widziałem sąsiada wsiadającego na rower, tworzą się połączenia pomiędzy grupami jednocześnie aktywowanych neuronów. One zapisują połączenie sąsiad, rower. Później zobaczyłem sąsiadkę wsiadającą na rower. Teraz mamy połączenie sąsiadka, rower. Wsiadanie na rower jest elementem łączącym oba wspomnienia. I za drugim razem mogło uruchomić wcześniejsze wspomnienie. Ta aktywacja neuronów sprawia, że w mózgu mogą tworzyć się połączenia sąsiad, rower, sąsiadka. I mimo że nigdy nie widziałem razem sąsiada i sąsiadki, mózg może tworzyć wnioski o jakimś związku między nimi. Może ona też mieszać, czyli integrować elementy wspomnień między sobą, na przykład kolor koszulek. Na tym z grubsza polega integrowanie się wspomnień. Co ciekawe, ma miejsce zwłaszcza wtedy, gdy mając kontakt z nowym zdarzeniem, pomyślimy o podobnym, ale wcześniejszym. Zaraz sobie o tym opowiemy. Najpierw ważne, żebyśmy oddzielili sobie integrowanie pamięci i wspomnień od fałszywych wspomnień. To drugie pojęcie oznacza sytuację, w której pamiętamy coś, czego nie było. Integracja pamięci opiera się o rzeczywiste wspomnienia. Owszem, mogą się one zmieszać z innymi i w efekcie pamiętamy przeszłość inną niż była w rzeczywistości. Ale nasze wspomnienia nie są fałszywe. To, co pamiętamy, naprawdę się wydarzyło. Po prostu nasz mózg miesza kontekst i okoliczności. Opowiedzmy sobie teraz o badaniu Almuta Hupbacha, Rebeki Gomez, Oliviera Hardta i Lynn Nadel. Jego trzy fazy odbyły się w poniedziałek, środę i piątek. W ten sposób między każdą następował dzień przerwy. Pierwszego dnia uczestnicy mieli nauczyć się dwudziestu obiektów. Badacz wyciągał każdy z nich z torby, a następnie umieszczał w charakterystycznym niebieskim koszyku. Procedura trwała tak długo, aż badani nie zapamiętali przynajmniej siedemnastu przedmiotów.
Lub do czterech powtórzeń. Drugiego dnia uczestników podzielono na dwie grupy. Jedna po prostu miała nauczyć się listy dwudziestu nowych przedmiotów. Osoby z tej grupy pracowały z nowym badaczem. Badani z drugiej grupy mieli do czynienia z tym samym eksperymentatorem co w poniedziałek. Co więcej, pokazywał im on niebieski koszyk i pytał, czy pamiętają go i to, co z nim robili. Jednak kiedy uczestnicy zaczynali przypominać sobie przedmioty z poprzedniej fazy, badacz przerywał im i przechodził do kolejnej listy. W piątek, ostatniego dnia badania, obie grupy miały przypomnieć sobie przedmioty z pierwszej listy. Te, których uczyły się w poniedziałek. Pracował z nimi ten sam badacz, co na początku. I co się okazało? Otóż osoby, które w środę, w drugim dniu badania, miały kontakt z innym naukowcem i nie przypominały sobie okoliczności pierwszego dnia, pamiętały prawie połowę przedmiotów. Średnia ilość wtrąceń, czyli przedmiotów z drugiej listy, była mniejsza niż pięć procent. To znaczy średnio dodawały do poniedziałkowej listy jeden przedmiot z środy. Jeśli uwzględnić procenty z obu list, to pamiętali około dziesięciu przedmiotów. Całkiem niezły wynik. A jak wyglądała grupa, którą we wszystkich fazach zajmował się ten sam badacz i która w drugim dniu badania przypominała sobie procedurę z pierwszego dnia? Średnio potrafili przypomnieć sobie nawet więcej przedmiotów. Jednak, jednak z listy poniedziałkowej, tej, którą mieli sobie przypomnieć, pamiętali nieco więcej niż jedną trzecią przedmiotów i wtrącali niemal jedną czwartą przedmiotów z listy środowej. Podkreślmy to sobie. Obie grupy uczyły się obu list w oba dni. Różnica polegała na tym, że z jedną z nich w drugim dniu pracował ten sam badacz co w pierwszym i że jej członkowie przypominali sobie okoliczności poniedziałkowego badania. Nie mieli przypominać sobie przedmiotów. Badacz stopował ich, gdy to robili. Samo przypomnienie sobie okoliczności badania wystarczyło, żeby ilość zapamiętanych pozycji znacząco spadła, a obie listy się zmieszały. Podobnych eksperymentów dotyczących pamięci moglibyśmy wymieniać sobie jeszcze bardzo, bardzo wiele. Replikację eksperymentu Hupbacha, w której udowodniono, że nowe wspomnienia łatwiej nakładają się na wcześniejsze niż odwrotnie, czy badanie udowadniające, że nawet sekwencja czterech cyfr może się zaburzyć podczas nauki nowej sekwencji. Zadajmy sobie jednak inne pytanie. Jak właściwie dochodzi do tego, że wspomnienia się integrują? Najpierw musimy powiedzieć sobie, czym jest konsolidacja pamięci. Początkowo nasze wspomnienia są nietrwałe, w pewien sposób dynamiczne. Nawet kiedy już je pamiętamy, mogą ulegać zmianom i modyfikacjom. Dopiero z czasem stają się bardziej stabilne. Właśnie konsolidują się w trwały ślad pamięciowy. To nasze wspomnienia. Nie powinny ulegać zakłóceniom. No właśnie, nie powinny ulegać, a nie nie ulegają. Owszem, klasyczne teorie psychologiczne mówiły, że konsolidacja pamięci jest jednorazowa. Raz skonsolidowane wspomnienia mają być trwałe. Jednak już pod koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku badania pokazały, że tak nie jest.
Przywitajmy się z rekonsolidacją, ponownym, w cudzysłowie, składaniem wspomnień. Aktywowanie tych wspomnień już po ich skonsolidowaniu powodowało ponowną, tymczasową plastyczność pamięci. Jak zauważyło dwóch wybitnych badaczy, Sam McKinns i Howard Eichenbaum, uczenie się, czyli pojawienie nowych wspomnień podczas sesji przypominającej, jest konieczne, żeby doszło do rekonsolidacji, czyli modyfikowania istniejących już wspomnień. To teraz integracja pamięci. Niektórzy badacze traktują ją jako alternatywę wobec konsolidacji i rekonsolidacji. Pascal Gisquet-Verriera i David Riccio analizowali wiele badań i sytuacji, w których koncepcja integracji, czyli łączenia się nowszych i starszych wspomnień, może być lepszym wyjaśnieniem od rekonsolidacji. Pojawienie się elementów właśnie nowszych wspomnień może w dokładniejszym stopniu tłumaczyć modyfikowanie się naszej pamięci. Przywoływali w tym koncepcję okna czasowego, w których wspomnienia mogą się integrować. Warto jednak spojrzeć na integrację wspomnień jako na uzupełnienie ich rekonsolidacji. Zaznaczyliśmy sobie, że pojawienie się nowych informacji w momencie, gdy wspomnienia są przywoływane i stają się bardziej plastyczne, jest jednym z warunków rekonsolidacji. I właśnie w tym kontekście warto popatrzeć na te nowe informacje, jako na mediator ponownego, znowu w cudzysłowie, składania się wspomnień. Mediator, który, tak jak pokazało to badanie Hupbacha, w jakiś sposób wpływa, czy wręcz zaburza wcześniejsze wspomnienia. Ponieważ powoli zbliżamy się do końca, zadajmy sobie ważne pytanie. Czy integracja pamięci, mieszanie się wspomnień zawsze będzie dla nas niekorzystna? Jasne, nasze wspomnienia się zacierają. Nie pamiętamy, co dokładnie się wydarzyło. Nie umiemy odróżnić jednych od drugich. Zadajmy sobie jeszcze raz nasze pytanie. Czy to zawsze źle? A co jeżeli nasze wspomnienia, to co pamiętamy, jest źródłem cierpienia? Pewnie już wiele spośród Was wie, o czym zaraz będziemy mówić. Tak, o P T S D, czyli zespole stresu pourazowego. Bardzo interesujące badanie przeprowadził razem ze swoim zespołem Alan Brunet. Wzięły w nim udział osoby, które doświadczyły traumy powodującej P T S D. Przeżyte przez nie traumatyczne wydarzenia to między innymi wykorzystywanie seksualne w dzieciństwie, wypadki samochodowe, gwałty czy bycie wziętym jako zakładnik. Badanych poproszono o przygotowanie dwóch scenariuszy dotyczących tego, co przeżyli. Następnie część z nich otrzymała placebo, a część lek zmniejszający częstotliwość rytmu serca i siłę jego skurczy oraz obniżający ciśnienie tętnicze. Lek stosowany również w migrenowych bólach głowy. W skrócie, lek, który wycisza fizyczne objawy stresu.
Na podstawie scenariuszy badanych naukowcy stworzyli i nagrali około trzydziestosekundowe opisy tych wydarzeń. Tydzień później uczestnicy mieli wysłuchać tych nagrań i przez następne trzydzieści sekund wyobrazić sobie przedstawione wydarzenia. Uczeni w tym czasie analizowali reakcje autonomiczne, między innymi tętno czy przewodnictwo skóry. Okazało się, że były one znacznie mniejsze u osób, które tydzień wcześniej otrzymały stosowny lek, a nie placebo. Owszem, wciąż były podwyższone, ale odpowiadały grupie kontrolnej osób, które przeżyły traumatyczne wydarzenie, ale nie rozwinęło się u nich P T S D. Wsparcie farmakologiczne w czasie przywoływania wspomnień okazało się istotne w późniejszym ich przeżywaniu. Tylko teraz dodajmy sobie łyżkę dziegciu do tej beczki miodu. Badanie ma pewne niedociągnięcia metodologiczne. Mianowicie zbadano reakcje autonomiczne jako miarę napięcia i stresu. Nie sprawdzono emocjonalnego niepokoju i percepcji tych reakcji. Analizując ten eksperyment i mówiąc o nim, musimy o tym pamiętać. Niemniej jest to pierwsze badanie, które wskazało, jak plastyczność mózgu w czasie reaktywacji wspomnień może być użyteczna w terapii. Z integracją wspomnień i ich rekonsolidacją stykamy się cały czas. Często po prostu nie mamy świadomości, że taki proces w nas zachodzi. Czy warto zastanawiać się nad nim w codziennym życiu? Na pewno nie. Analizowanie każdego wspomnienia, czy na pewno jest oparte na faktach, czy w jakiś sposób się nie zaburzyło lub nie zintegrowało z innym wspomnieniem, brzmi wręcz absurdalnie. Zwłaszcza że najważniejsze kwestie zwykle pamiętamy dobrze. Owszem, nasze wspomnienia mogą ulec jakiejś modyfikacji, jednak ta modyfikacja nie zmienia ich zasadniczej treści. Czy w takim układzie powinniśmy w ogóle zignorować taką kwestię jak rekonsolidacja czy integracja wspomnień? To brzmi równie absurdalnie. Warto wiedzieć, że nasza pamięć czasami płata nam figle i niektóre szczegóły naprawdę mogą się w niej zatrzeć lub zmieszać. Szczególnie warto o tym, nomen omen, pamiętać, gdy upieramy się, że jakiś szczegół dobrze pamiętamy. Zamiast toczyć boje o to, że na pewno mamy rację, niektóre kwestie warto po prostu sprawdzić. A jeśli nie mamy takiej możliwości, to zadajmy sobie pytanie, czy taki szczegół z naszych wspomnień rzeczywiście jest istotny. I czy to, co naprawdę się wydarzyło, na pewno jest ważniejsze od tego, co pamiętamy, że się wydarzyło. Zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę rekonstrukcję pamięci w leczeniu P T S D i kojeniu skutków traum. Dziękuję za wasz czas i waszą uwagę. Jeśli ten podcast był dla was interesujący, to polubcie go i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych nagrań. Podeślijcie go też tym znajomym, którzy waszym zdaniem powinni go usłyszeć. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o integracji wspomnień, to listę źródeł, z których korzystałem, znajdziecie w opisie. A jeśli jesteście zainteresowani pracą terapeutyczną właśnie ze mną, to zajrzyjcie do linków w... dokładnie, również w opisie. Do usłyszenia.